Przy okazji kolejnej już siódmej edycji Małopolskiej Nocy Naukowców otwieramy nowe laboratorium, którego jeszcze u nas nie było, a laboratorium systemów alarmowych i kontroli dostępu. Do programu kształcenia włączamy dodatkowe efekty kształcenia związane właśnie z projektowaniem, uruchamianiem, instalowaniem, programowaniem, jak również wizualizacją systemów alarmowych. Dzięki temu studenci nabędą nowe umiejętności i będą mogli być na pewno znacznie bardziej atrakcyjni na rynku pracy. W tej chwili system alarmowy to już nie tylko alarm napadowy, to przecież zabezpieczenie przed zalaniem mieszkania, przed dymem, czadem, czy też nawet prosta automatyka budynkowa, otwieranie bramy. To wszystko w tym nowym laboratorium.
Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa w Nowym Sączu jest kolejną uczelnią, w której pracownia firmy Satel w ramach projektu EduSatel została otwarta właśnie dzisiaj. Projekt EduSatel funkcjonuje w firmie od roku 2006. Dzisiaj na mapie uczelni i szkół, w których ten program funkcjonuje, można zobaczyć już kilkanaście instytucji. W ramach tego projektu uczniowie i studenci będą przygotowywani do pracy w przyszłym zawodzie, będą mogli kształcić się w zakresie prawidłowego programowania, instalowania systemów alarmowych.
But where is it written that all our dreams must be small ones?
But where is it written that all our dreams must be small? But where is it written that all our dreams must be small?